Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, jestem już nad wodą, a mianowicie na łowisku Wojsze, na którym byłem już dwa razy. Miałem dwie wyprawy karpiowe i nadszedł czas, słuchajcie, na drapieżniki. Możecie się zapytać, dlaczego mam kamizelkę na sobie, a więc już śpieszę z odpowiedzią. A mianowicie dzisiaj wraz z synem właściciela, Adrianem, będziemy pływać po Wojsze, po tym całym łowisku, pontonem z silnikiem i będziemy łowić, mam nadzieję, grube ryby. Taki jest na dzisiaj plan. Mamy koło godziny 11. Niestety były straszne korki, więc no nie dotarłem na 9, a chciałem od 9 już łowić. Ale mamy trochę czasu, także ja, słuchajcie, więcej nie gadam. Lecę, słuchajcie, szykować sprzęt i lecimy na ponton. A wy oglądajcie film do końca, bo na końcu będzie jeszcze konkurs. No i co, gdzie płyniemy, panie kapitanie? Gdzie tu jakieś fajne miejscówki są?
Tam naprzeciw.
Tam nad tym brzegiem? Czy na środku?
Nawet na środku.
Na środku. Miało dzisiaj być słoneczko.
Nie.
A jest typowo szczupakowa pogoda. O, tu ile drobnicy się. Czy to deszcz?
To drobnik.
Nie, drobnicy.
Ząbek szczupaka.
O kurczę, pokaż tą gumę. Ale pogryziona. To ładnie ciachnął. A złapał się? Nie.
Nie.
A szczupaki jakie tu największe były łowione?
Wyciągnięty?
Wyciągnięte.
128 cm.
128? Jak to prawie takie jak ja. O, katastrofa. Dobra, ja tu zmieniam definitywnie ten przypon, bo nie chcą mi brać na niego. O, mam tu też fluorokarbon.
Gruby fluorokarbon.
No. Dobra, słuchajcie, my sobie pływamy i pływamy. I powiem wam, że jest strasznie zimno, jeżeli się nie chodzi. <laughs> Jest bardzo zimno. Nie byłem na to gotowy. Ryb jak na razie zero. Powiem wam, że jest ciężko, ale damy radę. Mam nadzieję, że tak po południu, bardziej pod wieczór przyatakują. Bo jak na razie są te szczupaki nieaktywne. Próbuję też mało, ale próbuję pod konia. Tak samo, totalnie nic. Jak na razie warunki są ciężkie, ale myślę, że damy radę. Jesteśmy we dwójkę, także musi ktoś złowić chociaż jedną rybę. Honorowo, honorowo, żeby było, tak. Możemy płynąć, kapitanie.
Co? No złów coś, złów coś. Ja się staram, stary. Jest!
Jest.
Dobra, słuchajcie, a więc mamy pierwszą rybę i niestety GoPro mi się rozładowało idealnie jak zaciąłem tą rybę. Mam nadzieję, że chociaż początek tego zacięcia będzie widać. Ależ garbus. Coś pięknego. Przepiękna ryba. Jest tu gdzieś miarka?
Jest.
O, ależ on ma pysk. No, 27 mniej więcej. Jest. Pierwsza ryba dzisiaj, po nie wiem ilu godzinach, ale jest. Lecimy dalej, wypuszczamy go. Piękny, tłusty. Płyń piękny, przyprowadź mamuśkę. O, szedł. 15:20. A ja tu przyjechałem o 11:00. 4 godziny około łowimy. I dopiero pierwsza ryba. No ale cóż, nie poddajemy się jeszcze. Pewnie z godzinka.
Nawet nie.
Nawet nie została. Pół godzinki, jak to Adrian mówi. I będę musiał się zawijać do domu. A więc witam was dnia drugiego już. Na Wojsze niestety nie udało mi się dorwać żadnej większej ryby. Totalnie nic się nie działo na całym stawie. Adrian, z którym łowiłem, w ciągu całego dnia złowił jednego konia. Ja tak samo jednego konia. Było kilku innych jeszcze wędkarzy, którzy nie złowili kompletnie nic. Trafił się niestety taki dzień, w którym nieważne jakbyś się starał, i tak nic nie dało rady wyciągnąć. Jedynie fartem ten jeden okoń, ale na szczęście bez ryby wczoraj nie wróciłem, także dzisiaj, słuchajcie, lecimy z łowieniem na stawie prywatnym. Cel szczupak, ja ogarniam sprzęt i lecimy z tematem. Okej, a więc zaczynamy, słuchajcie. Zakładam sobie moją gumę, dziesiątkę biało-czerwoną, dokładnie tą. I zobaczymy, czy tu się jakieś ryby kryją. Dzisiaj muszę wam powiedzieć, że jest zimniej niż było ostatnio na Wojsze. Jak widzicie, to białe na ziemi to śnieg. Z tego co widzę, staw trochę opadł, woda opadła. Że może być ciężko, ale no zobaczymy. Ja się łatwo nie poddaję. Jest ryba! Od razu! Co jest grane? Jest pajk. Nie dłużej. Patrz tu. Jest! Pierwszy rzut, pierwsza ryba. <laughs> Patrzcie, co wypadło temu szczupakowi, gdy chciałem go odhaczyć. Martwa ryba. Zażarł pięknie gumę. Guma jest tam, chem daleko w pysku. Dobra, więc słuchajcie, jest pierwsza ryba, bardzo ruchliwa. Nie za wielki. Całkiem, całkiem fajny, ale malutki, no niestety. Ale ważne, że jest ryba. Na Wojsze nie udało się szczupaka złowić, to na prywatnym stawie jest. Pierwszy, mam nadzieję, że nie ostatni. Lecę, wypuszczam go, nawet go nie mierzę, bo no maluszek, totalny maluch. Lecimy. Tu go wypuścimy, tu jest taka fajna plaża. Bardzo zimna woda.
O, poszedł. No więc słuchajcie, pierwsza ryba jest. To mi się podoba. Teraz czas na kolejne. <laughs> Oby to nie była ostatnia. Jest naprawdę, naprawdę zimno dzisiaj. Nie sądziłem, że aż tak zimno będzie. Jak widzicie, szczupak zostawił ranę na główce. Na boku. <laughs> Gdzieś jeszcze? Na ogonie. O matko, cała guma pociachana. Przeatakował pięknie, to trzeba mu przyznać. <laughs> O, siedzi. Ależ przywalił. Gdzie jest mój podbierak? To jest dobre pytanie. Chodź tu, chodź. Jest! Kolejny. <laughs> Jest, słuchajcie, po kilku rzutach kolejny. Kolejny szczupaczek, również niewielki, ale ten przyatakował <laughs> przepotężnie tą 10-centymetrową przynętę, naprawdę. Coś pięknego. Taki nieduży, myślę, że koło 50 maksymalnie. Fajny, fajny, lecę z nim do wody i polujemy na większe. <laughs> Płyń piękny. Ło! Ależ sunie przez środek tych krzaków. Obławiam te trudno dostępne miejsca. Wszystko, wszystko. Idziemy po kolei. Dzisiaj mam w planie obłowić jak najlepiej, tylko będę mógł. Każdą miejscówkę, nawet tą z krzakami. Między trzcinkami, między chaszczami. Wszystko chcę obłowić. I nie ma opcji, że tego nie zrobię. Tak być musi. Jest! Siedzi! O! Poszedł w krzaki. Ależ waleczna ryba. Muszę wziąć podbierak. Jeszcze jest. Tak, w krzakach jest. Jest, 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 jest. Chodź tu. Jest, kolejna. Uff, <laughs> to mi się podoba. Jest kolejny. Kolejny szczupak. Cały czas ta sama guma. Dosłownie z 10-15 rzutów zrobiłem. Jest kolejna ryba. No dawno tu chyba nikt nie spinningował, <laughs> że tak biorą. Piękny. Maluszek, ale napasiony jak nie wiem. Widzicie ten brzuszek tutaj? Bardzo napasiony. Jedzą teraz na zimę. Pięknie, pięknie. Fajny. Lecimy z nim do wody. Patrzcie, jaki brzuszek on ma. Wielki brzuszek, naprawdę. Potężny.
Papa. Lecimy dalej. Trzy ryby na koncie. Ech. Teraz może czas na jakąś większą. <laughs> Ale no, walka z tym była piękna, jak na tak niedużą rybę. Bo nie był to duży szczupak. To naprawdę walczył ładnie. Jeszcze na końcu zaparkował w zielach. To już w ogóle emocjonująca walka bardzo. <laughs> Jak ja bym miał stamtąd rybę holować. O, właśnie o tym mówiłem, siedzi. Dam jej trochę tutaj popławić się, żeby jej nie męczyć. Ależ to było! Dosłownie w pierwszym chyba opadzie. Pierwszym albo drugim. O nie, tutaj to już są krzaki. To może być mniejsza ryba. Mniejszy szczupak. O, tak, to jest jeszcze mniejszy. Ależ <laughs> przyatakował w pierwszym bądź drugim opadzie. Coś pięknego. No to jest mikrus, proszę państwa. Mikrus totalny. Mi się wydaje, że najmniejszy z dzisiaj. Bardzo, bardzo mały. I waleczny <laughs> dodatkowo. Nawet nie wiem, jak mam z nim zaprezentować, bo jest tak mały, że go nawet złapać nie mogę. Dobrze. Ale coś takiego, nieduży. Lecimy dalej, nie ma co. <laughs> Płyń, wariacie. Cześć. Słuchajcie, nastąpiła taka sytuacja, iż gdyż jest dzień kolejny, następny, czyli trzeci dzień w sumie już miał być łowienia, ale łowienia niestety nie <laughs> będzie, bo jest lód. Patrzcie na to. Wczoraj normalnie nie było w ogóle lodu. Dzisiaj już jest lód. No nic, no spróbuję zarzucić, ale wątpię, żeby miało to jakikolwiek sens. <laughs> No cóż, dzisiaj niestety nie będzie mi dane złowić tutaj ryby. Jest sporo lodu, nie jest on twardy, ale na środku jest twardszy niż tutaj przy brzegu i przynęta niestety nie rozwala tego lodu, więc dzisiaj muszę sobie odpuścić. Ale wczoraj na szczęście udało się trochę połowić, kilka szczupaków wyjętych, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, bo nagranie tego odcinka dużo, dużo mi zajęło, naprawdę dużo. Pierwszy dzień na Wojsze, drugi dzień na tym stawie prywatnym, a trzeci dzień nic nie łowienia, bo nie ma jak. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i przejdziemy teraz do konkursu, który zapowiedziałem. Dobra, słuchajcie, a więc teraz przejdziemy sobie do konkursu. Jak już pod ostatnim filmem mogliście zobaczyć, rozdawałem jedną karpiówkę i powiedziałem, że mam drugą. Także dzisiaj ją właśnie rozdaję. Jest ona, słuchajcie, za mną, na moich stojakach.
Nie pamiętam, słuchajcie, którą wam rozdałem, bo ogólnie one są różne. Ta ma 3 LBS-y, tamta ma 3,5 i wydaje mi się, że tą 3,5 wam rozdawałem, więc teraz lecimy z rozdaniem tej z 3 LBS-ami. Jest to wędeczka od Ryobi, karpiówka 3,60, 3 LBS-y i rozdaję ją z takiego powodu, że po prostu stanie jest bardzo dobrym. A ja, słuchajcie, mam za sobą 6 wędek karpiowych, 3 od FL-a, czyli moje początkujące wędki karpiowe i 3 od Prologica, słuchajcie, więc więcej wędek karpiowych nie potrzebuję. Te 3 FL zostawiam sobie w razie jakby ktoś chciał ze mną na karpiowanie pojechać, a nie miałby wędek karpiowych, a Prologiki są dla mnie, więc wystarczy mi tyle wędek, dlatego rozdaję jeszcze te dwie. Jedna była na poprzednim filmie, także możecie jeszcze tam wziąć udział. Jeszcze jest czas, bo daję sobie mniej więcej 2 tygodnie na rozstrzygnięcie tego oraz poprzedniego konkursu, tak żeby w grudniu już wam wysłać, żebyście na święta je mieli. Także takie dwie karpióweczki do was lecą, jedna w tym filmie, jedna w poprzednim. Teraz przejdźmy do zasad konkursu. Są one bardzo proste. Subskrypcja mojego kanału. Ten czerwony przycisk na dole musi się zmienić w szary. Drugą rzeczą to jest łapka w górę pod tym filmem. Trzecia sprawa to zaobserwowanie Instagrama, bo przez Instagram się z wami kontaktuję. Tutaj macie nazwę. I ostatnia rzecz, czyli napisanie komentarza biorę udział i wasza nazwa Instagrama. Nie bawię się w żadne maile i tak dalej, bo później jest sporo zachodu, żeby odnaleźć właściciela, a na Instagramie wystarczy, że napiszę wiadomość albo ktoś się do mnie zgłosi nawet po jakimś czasie i jest po prostu bardzo łatwo z kimś się dogadać. Raz nawet gość do mnie napisał, odpisał mi po pół roku i mu wysłałem te rzeczy, bo leżały u mnie, a nie miałem czasu zrobić kolejnego losowania, także sprawdzajcie Instagrama po rozdaniu już tych nagród, bo czasami ludzie odpisują mi właśnie po pół roku i wtedy raz jest problem, raz nie ma problemu. Zależy od tego po prostu, czy mam czas <laughs> zrobić losowanie jeszcze raz tego przedmiotu, czy nie. A więc słuchajcie, z mojej strony to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, jak i konkurs. Ja życzę Wam powodzenia i do zobaczenia w kolejnym materiale.